Ciepłe ściany, czy wystarczająco ciepłe ściany i jak ciepłe? Bo mi z wyliczeń wyszło, że cieplejsze niż ponadmetrowa ściana z cegły. O, słuchaj, są dwie sprawy. Po pierwsze jest nasze rzeczywiste wymagania termiczne, a po drugie są normy. I normy są w tej chwili wprowadzone, no czy możemy z nimi dyskutować, czy nie, w każdym razie wprowadzone są takie normy, że domy z lat 90. budowane za miliony dzisiejszych norm nie spełniają. Nie? I ludzie w tym żyją i nie narzekają, ale powiedzmy, zacznijmy od tego. Myśmy wybrali 7,5 cm ściana EPS, płyta warstwowa. Nie ma mostków cieplnych, przejrzeliśmy konstrukcję, dlatego że szkielet jest szkieletem zewnętrznym. Szkielet nie wchodzi do wewnątrz budynku. Do wewnątrz budynku jest płyta z płytą się styka, więc nie ma mostków termicznych tych stalowych. Tutaj nie, o to się nie musimy martwić. I teraz, co to znaczy 7,5 cm styropianu? Bo wszyscy mówią o jakichś normach, mało kto wie, o jakich normach mówi. Dla budynków mieszkalnych, czyli gdybyś chciał postawić to jako budynek mieszkalny, bo mieszkać można też w budynku letniskowym. Łatwiej dostać też pozwolenie na postawienie budynku letniskowego. Ale powiedzmy, że z jakichś powodów chciałbyś mieszkać w tym jako w budynku mieszkalnym, to stary masz 0,2 wata na metr kwadratowy na Kelwin różnicy, nie? Czy tam na Kelwin Celsjusz 1 stopień to 1 stopień, nie tylko skala się zaczyna w innym miejscu. Ale o co chodzi, że jest wymóg, żeby przez metr ściany, jeżeli jest różnica, na zewnątrz jest 19 stopni, wewnątrz jest 20, czyli jest 1 stopień różnicy, przez metr ściany przeszło tylko 0,2 wata energii na zewnątrz, nie? I to jest wymaganie w tej chwili ustawowe dla budynków mieszkalnych. Z kolei, co to oznacza dla nas, dla wybranych przez nas materiałów? Dla nas to oznacza, że żadna ściana bez docieplenia styropianem, wełną, czymkolwiek, nie ma najmniejszych szans spełnić tych wymagań. W związku z tym myśmy ze względu na koszty transportu wybrali grubszą ścianę 7,5 cm. Zaraz Ci powiem, czemu właśnie 7,5. 7,5 cm, tak w ogóle gdybyś potrzebował po prostu komfortu termicznego, a nie spełniać wymagania urzędników, to dla porównania 1 cm, 1 metr 10 centymetrów ściana z cegły dziurawki, tak jak się kiedyś budowało, to ma taką oporność termiczną, czyli tak dobrze trzyma ciepło, jak 7,5 cm styropianu. I to ja policzyłem dla gorszego styropianu, powiedzmy, że damy się oszukać, czyli policzyłem dla styropianu 0,4, a oczywiście będziemy walczyć, żeby nie dać się oszukać, nie? Dla styropianu, który ma 0,004. Bo właśnie tutaj jest tak, że jak my budujemy nasz dom, no to on ma warstwy, nie? Jest warstwa nośna, tam z cegieł czy z czego bądź, no i jest warstwa ocieplenia. I tutaj warstwą nośną i warstwą ocieplenia jest ten sam styropian, dzięki temu, że on jest jako kompozyt. Że po pierwsze szkielet przenosi część obciążeń, a po drugie ta płyta kompozytowa również działa, ona jest sztywna, również działa jako usztywnienie, przenosi obciążenia. No i dlaczego 7,5 cm? Dlatego, że wtedy wystarczy dodać 15 cm styropianu, żeby spełnić wszystkie normy dla nowych budynków. Czyli tak naprawdę dużo mniej styropianu niż przy budownictwie tradycyjnym. Dużo mniej styropianu niż jakbyś kupował dom za 1 000 000 złotych. Dlatego, że tam elementem nośnym nie są płyty, nie jest szkielet, tylko tam elementem nośnym będą czy cegły, czy siporex, czy ytong, czy co tam sobie wybierzesz. W związku z tym my nie musimy, tak jak w tej chwili większość ludzi na budowach musi dokładać 20 cm styropianu po to, żeby spełnić 0,2, tylko my tutaj, dzięki temu, że jest 7,5, to nawet jak policzymy zamek, no bo chodzi o to, że w ten metr kwadratowy wlicza się nie tylko płyta ma 1,10 m szerokości, tylko wlicza się w ten metr kwadratowy, bierzemy całą ścianę i liczymy, ile przypada szczelin pomiędzy, nie? I te szczeliny też mają wyliczoną dla odpowiedniego kształtu, mają wyliczoną przepuszczalność termiczną. I tak naprawdę wystarczyłoby niby 5 cm tego styropianu, dlatego że jeżeli nie wiesz, jak policzyć, żeby było 0,2, to pamiętaj, że przy styropianie wystarczy ci po prostu 20 cm styropianu, żeby niezależnie od tego, jaka jest ściana, spełnić wymagania. No bo styropian ma najtańszy, ma powiedzmy 0,04, no to 0,04, 20 cm, 1/5 metra grubości powoduje, że spełniamy 0,2 W przepuszczalności na każdy stopień różnicy, nie? Więc Przy 7,5 tutaj ściany, jak mamy w standardzie, dokładamy 15 cm styropianu i już to jest dom. Z kolei dla użytkownika użytkującego to jako dom letni czy dom letni, 7,5 cm oznacza, że łatwo jest to nagrzać, łatwo jest to schłodzić, nie? W momencie, kiedy fotowoltaika w tej chwili no, kosztuje już naprawdę takie grosze, że zupełnie nie jestem w stanie tego. No, co tydzień uczę się kolejnej nowej ceny. W tej chwili to jest 50 groszy za wat w piku. To w tym momencie chłodzenie tego latem w ogóle nie stanowi kłopotu. Grzanie zimą za pomocą klimatyzatorów czy pomp ciepła również nie. W standardzie to, co bierzemy, są drzwi i są trzy okna w tej chwili, nie? Będziemy robili wersję, no bo ja widzę przecież, jeżeli ktoś zamawia dwie sztuki, czy tam chce zamówić dwie sztuki, no to nie są mu potrzebne cztery ściany zewnętrzne w każdym, prawda? No bo zestawi to sobie. I nie jest mu potrzebne aż tyle okien, a nawet jeżeli są, to nie w tych miejscach. Więc będziemy robili tutaj wariacje, ale to dopiero za chwilę. Na razie <laughs> żeśmy się w końcu dogadali z fabryką i wybrali te 7,5 cm i no właśnie, 7,5 cm styropianu dla tych wszystkich, którzy wyzywali mnie od psich bud, od domów dla uchodźców i tak dalej. To pójdź i zmierz u siebie w domu. 7,5 cm to jest tak jak ponadmetrowej grubości mur z cegły. O! I na dzisiaj to tyle. I kolejne informacje będą się pojawiały. Na razie.